Wystąpienie moje to jest preludium do wielkiego problemu zasygnalizowanego przed chwilą przez panią. Nie będę zatem troszczyć się w nim o ścisłe definicje słowa w znaczeniu językoznawczym, filozoficznym i teologicznym, chociaż będę się odwoływać do jego rozumienia w tych dziedzinach. Chodzi bowiem o coś więcej niż precyzja naukowa, a mianowicie o pokazanie głębi refleksji Jana Pawła II i jej oddziaływania na myślenie i życie w ogóle. Nie stawiam więc temu oddziaływaniu granic narodowych, politycznych i naukowych, bo jestem przekonana, że odnowienie mowy polskiej za przyczyną Jana Pawła II ma swe podstawy w znacznej mierze poza językoznawczym rozumieniem słowa. Wiara w rzeczywistość jest podstawą filozofowania szukającego prawdy. Filozofowania, które odpowiada na egzystencjalne pytania człowieka i jest busolą na jego życiowych traktach. Taka była starożytna filozofia mądrościowa, filozofia ćwiczeń duchowych, czy filozofia próbująca dotrzeć do istoty bytu. Taka była filozofia wieczysta, czyli filozofia perennis. Taka jest fenomenologia, która przez swe metody redukcji powierzchniowych aspektów rzeczy stara dociec ich elementów podstawowych. Jest to zatem filozofia par excellence, starająca się dotrzeć do istoty rzeczy poza słowem, poza jej językowym kształtem, a w konsekwencji do ostatecznej podstawy bytu. Metoda poznawania istoty rzeczy przez abstrahowanie od ich przypadkowych przejawów uskutecznia się na drodze ich bezpośredniego doświadczania i drążenia w głąb, aż do odkrycia związków koniecznych, bez których na przykład stół nie jest stołem, poezja poezją, człowiek człowiekiem i jeszcze dalej i jeszcze głębiej Bóg Bogiem.
Spektrum fenomenologii jest olbrzymie, również jej efekty poznawcze należą do takich. Zdawał sobie z nich sprawę Karol Wojtyła, gdy metodę fenomenologiczną obrał za jedynie właściwą do analizy dzieł świętego Jana od Krzyża, pierwszej swej pracy naukowej. Odkrycie, które nastąpiło dla niego w trakcie tej analizy, było już wcześniej odnotowywane przez fenomenologów. Poznanie, które zdziera kolejne zasłony skrywające głębię rzeczy, otwiera przed poznającym różne pokłady rzeczywistości, w tym jego, poznającego podmiotu, wewnętrzną rzeczywistość. Rzeczywistość, która ma zdecydowany wpływ na efekt poznawczy, na to, co pozna, do czego dotrze. Autentyczne poszukiwanie prawdy i nie lękanie się jej odkrycia oraz miłość do siebie i świata wciągają podmiot poznawczy w niewidoczne dotąd rejony, aż do stanięcia przed koniecznością zreflektowania nad podstawą tego wszystkiego, czego w swym poznaniu docieka. Przed poznającym zaczyna jawić się absolut. Źródło i podstawa wszelkiej rzeczywistości, ale jednocześnie coś nieuchwytnego i niewypowiedzianego. Absolut, który jest zarazem kwintesencją tych głębokich poszukiwań badawczych. Jego rzeczywistość je uprawomocnia. Różnie można go nazwać. Różnie go dotąd w dziejach myśli i w indywidualnych poszukiwaniach nazywano. Karol Wojtyła odkrył świętego Jana od Krzyża strofę w jego pieśni duchowej, która zbiera to całe doświadczenie docierania do absolutu. O źródło kryształowe. Gdyby mi teraz twa toń wysrebrzona odzwierciedliła nagle te oczy upragnione, których piękność w moim wnętrzu już nakreślona. Karol Wojtyła odkrywa w tej strofie cały potencjał ludzkiego poznania i ujmowania fundamentu istnienia.
Pozwala mu to mówić filozoficznie zarówno o źródle jako absolucie, arche, najwyższym bycie, o prawdzie i logosie, lecz także o dawar, słowie dającym i stwarzającym, o obecności, o jestem, który jestem, o pięknie, o pragnieniu zjednoczenia podmiotu poznającego z poznawanym, który już w nim jest od zawsze, czyli o Bogu osobowym, który jest miłością. Jest to zebrane przez Jana doświadczenie istnienia w słowach poetyckich, które jednak według fenomenologicznych analiz Karola Wojtyły wcześniej poprzedził akt bezpośredniego, pozapojęciowego, pozasłownego dotknięcia z wysoka, tak zwane tok w oryginale hiszpańskim. Dotknięcia, które uczyniło zrozumiałym to, czego umysł w żaden sposób nie ogarnia. Co więcej, co czyni ten podmiot szczęśliwym. Warunkiem tego zrozumienia jest uprzednio oswobodzony intelekt. Intelekt wyzwolony z wszelkich aktywnie działających elementów wyobraźni, pamięci i woli. Słowo substancjalne, Bóg, jako podstawa wszelkiego bytu, zostaje zrozumiałe przez bierny intelekt. W akcie tym podmiot poznający jest z tym słowem zjednoczony i w nim przez nie przemieniony. Jest to akt udzielania się słowa stwarzającego, wydarzającego się, dynamicznego. Bóg, który nie mieści się w żadnych granicach języka i myśli, staje się nagle zrozumiały. To dotknięcie, które jest w ujęciu Jana od Krzyża jak tchnienie wiatru miłośnie wiejące, znajduje wnikliwe komentarze. Jeden autorstwa samego świętego Jana od Krzyża, drugi Karola Wojtyły. Święty Jan od Krzyża swe doświadczenie Boga wypowiada w słowach. O dwóch rzeczach mówi dusza w tym wersie. O tchnieniu i o wietrze. Przez tchnienie miłosne wyraża tu cnoty i łaski umiłowanego, jakie ją zalewają w tym zjednoczeniu i udzielają się jej wśród niepojętej miłości, dotykając najgłębszej jej istoty. Przez tchnienie zaś wiatru wyraża najwyższe doświadczalne poznanie Boga i Jego przymiotów, które przelewa się w umysł z dotknięcia, jakie te przymioty sprawiają w istocie duszy. I to jest największa rozkosz wśród tego, czego dusza smakuje w tym stanie.
Egzegeza Karola Wojtyły jest następująca. Święty doktor ustalił zasadę. Choć te widzenia substancji duchowych nie mogą być oglądane przez umysł w tym życiu jasno i bez zasłony, dają się jednak one odczuć w samej substancji duszy wśród najsłodszych dotknięć i uścisków, czyli tak zwanych uczuć duchowych. Istotnie, o tych uczuciach jest specjalny rozdział w drodze na Górę Karmel, w którym również podaje Jan doktrynę o ich wpływie na intelekt. Z tych uczuć przenikają w rozum pojmowanie, wiedza i zrozumienie. Koniec cytatu. Z tych uczuć duchowych przenika więc coś więcej niż tylko pewność istnienia bytu najwyższego, absolutu. Dotknięcie jest ważniejsze od ludzkiego, językowego, naukowego i teologicznego słowa i powoduje, że człowiek ogarnięty miłością z wysoka ogarnia sam cud istnienia, a także sens swego istnienia i świata. Może z całą pewnością, oczywistością, jasnością, ale i radością uświadomić sobie: ja jestem. Dla nas ważne w tym komentarzu jest dopowiedzenie wcześniej już naszkicowanej myśli, iż relacje zachodzące między poznaniem rozumem, wiarą i wizji zjednoczeniu nie są rozłączne. Co więcej, ostatni etap poznania jest rozumowi udzielony pod pewnymi wskazanymi warunkami przed chwilą, ale dalej, że objaśnienia Jana od Krzyża, jak i egzegeza Karola Wojtyły wyrażone są w języku fenomenologicznym. Wskazuje to z jednej strony na otwartość fenomenologii na horyzont transcendentny, na możliwość jej rozwinięcia w kierunku redukcji zwanej henologiczną, czyli redukcją do światła, na możliwość odkrycia veritatis splendor, prawdy, którą się naocznie widzi i bezpośrednio słyszy. Wskazuje też na otwartość fenomenologii nie tylko na metafizykę pierwotnie odrzuconą, a więc na absolut, ale i mistykę, czyli otwarcie się na spotkanie z Bogiem osobowym. W ten sposób urasta ona do rangi poznania uniwersalnego, pretendującego do filozofia perennis i jednocześnie poznania przemieniającego podmiot poznający. Poznania, które w języku hebrajskim znaczy zbliżenie, widzenie i pocałunek. Nasz spontaniczny fenomenolog Jan od Krzyża powie: Dzieje się tu podobnie jak z czystym i przejrzystym kryształem poddanym działaniu promieni słonecznych. Im więcej światła otrzymuje on, tym więcej go w sobie skupia i tym jaśniej błyszczy z powodu obfitości światła. I może dojść do tego, że sam będzie wydawał się światłem i nie odróżni się go od światła, gdyż będzie promieniował całą obfitością światła, jakie otrzymał, czyli upodobni się do niego. Poznanie fenomenologiczne praktykowane przez Jana od Krzyża i Jana Pawła II jako poznanie uczestniczące pokazuje, że tylko ten, kto odpowiada słowu, może słowo zrozumieć. Poznanie to dookreślić możemy zgodnie z sugestiami obojga właśnie jako kryształowe, aby uwzględnić jego przenikanie między poznawanym i poznającym i promieniujące oddziaływanie oraz aksjologiczną klarowność. Klarowność wynikającą ze spotkania z Bogiem, spotkania, które wprowadza nieodparty wybór prawdy, piękna i dobra i uczestniczenie w ich przestrzeniach. Nasuwa ono jednoznaczne skojarzenia z platońską filozofią światła i lokuje źródło światła usensowniające wszystkie rzeczy poza podmiotem poznającym, poza jego jaźnią. To zewnętrzne, nadnaturalne źródło światła jest właśnie tym słowem, słowem pozajęzykowym, słowem, które jest. Jego obecność i nadnaturalna moc sprawiają, że może odnowić oblicze ziemi, jak i każdego z nas. Pamiętne słowa wypowiedziane przez Jana Pawła II: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, są tylko posrebrzanym naczyniem dla skrywanego w nim słowa substancjalnego, które jest złotem, które jest zjednoczeniem istoty i istnienia, czyli Bogiem. Nadnaturalnym światłem, które dotyka, przemienia i odnawia. Słowa wypowiedziane są jedynie narzędziem językowym dla przybliżenia absolutu, dla rzeczywistego nadejścia Ducha Świętego.
Na uwagę zasługuje w tym momencie to, że poznanie uczestniczące, zarówno mistyczne i fenomenologiczne, w swej końcowej fazie w rozpoznaniach Jana Pawła II uwieńczone zostaje poznaniem absolutnym, które paradoksalnie jest nadnaturalne, nadzwyczajne, cudowne i jednocześnie intelektualne, zwykłe, normalne. Krótko zatem można powiedzieć, że konieczność obecności absolutu jako gwaranta prawdy w poznaniu ujawniona w fenomenologii Karola Wojtyły i Boga w życiu człowieka to odnowienie refleksji naukowej, a zarazem ludzkiej egzystencji. Karol Wojtyła potrafi swą fenomenologię przełożyć na wskazówki praktyczne dla każdego, kto pragnie prowadzić życie świadome i dobre, czyli dać odpowiedź swym życiem na wezwanie bytu. Dać odpowiedź, jak stwierdzi Jan Paweł II, przede wszystkim przez to, kim jesteś, przez doświadczenie, które w tobie stale jest obecne, stale też na nowo się uobecnia, o ile jesteśmy poddani łasce wiodącej. Bo ważniejsza niż pisany komentarz jest sama rzeczywistość. Przecież sam tekst komentowany chciał być komentarzem do tej właśnie rzeczywistości. Wypowiedź ta ujawnia stosunek Jana Pawła II do interpretującej pośredniości ludzkiego słowa i wagi bezpośredniego doświadczenia. Przecież twórczość świętego Jana od Krzyża i Jana Pawła II jest drogą do absolutu, prawdy jedynej, drogą przez doświadczenie, czyli dawanie świadectwa tej prawdzie. Jan Paweł II jako świadek dowodzi istnienia absolutnego źródła wartości i obszaru niewypowiedzianego ponad wszelkimi granicami, w tym językowymi. Dlatego doda do Różańca Świętego tajemnicę światła jako praktyczne zastosowanie jego fenomenologicznych odkryć. Wszak modlitwa, a szczególnie Eucharystia, piąta tajemnica światła, jest uczestniczeniem w rzeczywistości prawdziwej, ponad światem rzeczy i osób. Jest wchodzeniem modlącego się w pozasłowną, uobecniającą się przestrzeń sakralną, której podstawą jest Bóg.
Doświadczenie, uobecnianie, wiara w rzeczywistość i absolut, fenomenologiczne pryncypia Karola Wojtyły i egzystencjalne zarazem wydobywają, jak widzimy, to źródło bytu i poznania, które poetycko unaocznił Jan od Krzyża. Z kolei credo Jana Pawła II było, więc jest, skupia w sobie pewność wiary i poznania. To credo jest, jak sądzę, zabezpieczeniem się przed ślizganiem się ludzkiego słowa po powierzchni, jak i humanistyki po pozornych problemach. Jest realnym ich odnowieniem przez wskazanie na absolut, na słowo poza słowem. Stąd zarówno źródło z jego fenomenologicznego komentarza do dzieł Jana od Krzyża, jak i z tryptyku rzymskiego są tym samym źródłem wody żywej. Jego dotyk czuje się poza metaforyczną, językową zasłoną. Dlatego, gdy źródło z tryptyku rzymskiego szepcze: zatrzymaj się, masz we mnie przystań, we mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym Słowem, słyszy odpowiedź pragnienie na to wezwanie. Pozwól mi wargi umoczyć w źródlanej wodzie, odczuć świeżość, ożywczą świeżość. Te cudowne słowa poczęte z ducha, oświecone przez Niego, poruszają nasze myśli serca i intelektu i ożywiają człowieka i jego mowę. Dzieje się, ostatnie słowo, dzieje się to między innymi za przyczyną Jana Pawła II, dzięki jego spotkaniu z Bogiem i z nami. Dziękuję.